Hej, dzień dobry. Okazuje się, że zainteresował Cię czterostopniowy proces odpuszczania, oceniania. I to super, naprawdę super, ponieważ ocenianie to jest taka bardzo subtelna blokada energetyczna, która powoduje, że oddzielasz się od świata, że oddzielasz się od innych ludzi. I teraz ciekawa jestem bardzo, jak w tym momencie, kiedy widzisz mnie w okularach i kiedy widzisz mnie w tej czapce, jak bardzo właśnie Ci wskoczyło ocenianie, powiedz. <laughs> Te okulary to oczywiście taka maleńka prowokacja. Nie będę robiła całego materiału w okularach, więc zdejmę je teraz. Co prawda usiadłam w takim totalnym słońcu, za chwileczkę się przeniosę, ale nie mogłam się powstrzymać, po prostu jest taka piękna pogoda. I teraz tak, dzisiaj otrzymujesz pierwsze wideo z tego czterostopniowego procesu odpuszczania, oceniania i jakby jeden dzień przerwy i dostaniesz następne, jeden dzień przerwy i dostaniesz następne, także zapraszam Cię serdecznie do tego, żebyś po prostu sprawdzał, żebyś sprawdzała swoje maile, kiedy je będę wysyłała. I teraz cóż to takiego jest to ocenianie? To ocenianie, kiedy tak naprawdę jesteśmy w trakcie odróżniania siebie, oddzielania siebie od innych i to może być ocenianie takie w jedną i w drugą stronę, bo oceniamy samych siebie na zasadzie takiej, że na przykład jestem gorsza albo jestem lepsza, tak? Ale to jest oczywiście również jak najbardziej ocenianie innych. Jesteś gorszy lub jesteś lepszy. Więc jesteśmy w takim zamkniętym kole i dzisiaj będzie o tym. Natomiast zanim przejdziemy dalej, chciałabym Cię prosić, żeby to miało sens dla Ciebie i żebyś z tego miała największą korzyść. Przygotuj sobie teraz coś do pisania, jakiś długopis, jakąś kartkę, jakiś zeszyt. Możesz sobie zastopować na chwileczkę to wideo. Ja się przeniosę w takie miejsce, żeby <laughs> mi nie świeciło w oczy, żebym mogła Ci patrzeć prosto w oczy i zaczynamy. Także do zobaczenia za moment. Miałabym prośbę teraz do Ciebie, żebyś pomyślała sobie o jakimś wydarzeniu, o jakiejś sytuacji, o jakiejś osobie, którą ewidentnie albo które to wydarzenie czułaś, że oceniasz. Nie bez powodu jesteś tutaj <laughs> w tym naszym wspólnym ćwiczeniu, więc pewnie coś gdzieś tam po drodze się wydarzyło. Pomyśl sobie w tym momencie, cóż to takiego jest, co może być takim Twoim trochę laboratorium do przepracowania tego tematu. I znowu dam Ci sekundkę, znowu możesz na moment zapauzować, żeby zapisać sobie to wydarzenie lub tą sytuację, którą oceniałaś lub oceniałeś.
Pierwszy stopień puszczania oceniania to jest uświadomienie sobie tego, że oceniasz siebie lub kogoś innego. I nie dość, że uświadomienie sobie tego, że oceniasz siebie lub kogoś innego, to jeszcze dodatkowo <laughs> odpuszczenie sobie, tak? Czyli takie zatrzymanie się w ocenianiu samego siebie, że ja kogoś oceniam albo oceniam samego.
Samego siebie.
Uświadamiasz sobie, że właśnie jesteś w trakcie tego oceniania nieszczęsnego siebie lub kogoś innego. I ważne jest to, żeby zacząć przyglądać się, żeby zacząć obserwować, zwrócić uwagę na emocje, jakie się pojawiają w tobie w momencie, kiedy się przyłapujesz na tym ocenianiu. Ja Ci teraz dam dwa takie przykłady, żebyś zrozumiała, żebyś zrozumiał, na czym to polega. Natomiast po tych dwóch przykładach i na przykład po tym wideo zapraszałabym Cię do tego, żebyś się zastanowiła nad swoimi rzeczywiście emocjami, które pojawiają się lub które pojawiły się w momencie, kiedy oceniałaś to wybrane przez siebie wydarzenie, oceniałeś tą osobę, tą sytuację. Więc dam Ci dwa przykłady, taki w dół i w górę <laughs> przykład. Więc wyobraź sobie, że idziesz ulicą i widzisz bezdomną osobę, która targa za sobą jakieś wielkie torby z jakimiś uzbieranymi rzeczami na śmietniku. Oczywiście, kiedy przechodzisz obok tej osoby, to no cóż, prawdopodobnie nie pachnie perfumami Diora. Jest oczywiście ten ktoś w poszarpanych, brudnych ubraniach. I jakie emocje mogą się wtedy w nas pojawić? I to zupełnie tutaj powiem na swoim przykładzie, ponieważ nie jestem świętą osobą, która kompletnie nikogo nie ocenia. Teraz na pewno dużo mniej od dłuższego czasu, ale dawniej, dawniej, w momencie, kiedy na przykład przechodziłam obok takiego bezdomnego, co mi się mogło pojawić? Więc mogły mi się pojawić takie myśli: o, no to jest taki człowiek, któremu się na pewno specjalnie nie udało, nie starał się w swoim życiu, ja to jestem lepsza, bo ja sobie lepiej poradziłam. Czyli pojawia się takie poczucie dumy i że jestem lepsza od tego kogoś, tak? Może się pojawić taka emocja, takie uczucie obrzydzenia, że co ta osoba w ogóle brzydki, brudny, śmierdzący, niefajny, tak? Może się równie dobrze pojawić jakieś uczucie gniewu albo lęku, że na przykład ten ktoś cię zaczepi, że do ciebie podejdzie, że coś będzie chciał od ciebie.
I teraz w tej sytuacji prawda jest taka, że nie wiesz kompletnie nic na temat tej osoby. Nie wiesz kompletnie, kim jest ta osoba, tak? Nie masz żadnego kompletnie punktu odniesienia do tego, co spowodowało, że ta osoba jest w takiej, a nie innej sytuacji. W efekcie oceniając wtedy takiego bezdomnego właśnie w taki, a nie inny sposób, całkowicie oddzielasz się od świata, oddzielasz się od niego. Inny przykład. Podjeżdżasz na stację benzynową, żeby zatankować swój samochód i przed tobą na przykład stoisz w kolejce, stoi piękne, zarąbiste, nie wiem, różowe Porsche. <laughs> Różowe Porsche i z tego Porsche wysiada długowłosa blondynka, pięknie wyglądająca, wysoka, super pięknie ubrana, zadbana, umalowana. I jakie emocje w takiej sytuacji mogą się pojawić? A, no tak, wiadomo, jak ona zarabia pieniądze, tak? Na to Porsche, jak na siebie zarobiła. A, no pewnie to jest taka osoba, która ma w ogóle fiubździu w głowie, w ogóle nie można, pewnie nic nie można z nią na żaden temat porozmawiać. To jest takie przekrętne ocenianie, ponieważ z jednej strony gdzieś z tyłu głowy na przykład możesz się czuć gorsza lub gorszy, tak, że tobie się nie udało, ale z drugiej strony z powodu różnych przekonań, jakie, <laughs> że tak powiem, funkcjonują na świecie, może ci się włączyć coś takiego, że to jest taka głupia blondynka, prawda? I teraz w każdej jednej takiej sytuacji, kiedy ci wskakuje ocenianie innej osoby lub kiedy ci wskakuje ocenianie jakiejś sytuacji, za każdym jednym razem oddzielasz się od świata. I ponieważ ocenianie jest zupełnym takim przeciwieństwem jedności, a naszą naturą jest jedność ze światem. To jest miłość.
Kiedy miłość.
Przyglądała się tej sytuacji dokładnie, którą ty wybrałaś do tego, żeby sobie z nią popracować na temat tego oceniania, to najpierw miałabym prośbę, że jak już się przyjrzysz tej sytuacji, kiedy zobaczysz te emocje, które się w tobie pojawiają, to drugą taką rzeczą, o którą bym cię poprosiła, żebyś zrobiła, to żebyś określiła, żebyś określił swój poziom tego oceniania, tak? Czyli w takiej skali od 1 do 10, jeżeli 10 to jest maksymalne ocenianie i maksymalne oddzielenie od tej osoby czy od tej sytuacji, 1, no to prawie w ogóle nie ma tam tego oceniania, to jaki jest tak naprawdę Twój poziom oceniania w tej sytuacji? I kiedy przyjrzysz się dokładnie swoim emocjom, zachęcam Cię do tego, żebyś nawet je zapisała, żebyś je zapisał właśnie w swoim dzienniku lub na tej kartce, którą masz teraz ze sobą, żebyś sobie zapisał te te emocje. Kiedy już je zobaczysz, to zwróć uwagę, jak bardzo te emocje oddzielają cię od tej osoby, jak bardzo to jest mocne, jak dużo energii siedzi w tym ocenianiu, w tym oddzieleniu. Ponieważ jest coś takiego przekrętnego, nie wiem, czy nie użyłam już jej tego słowa, w ocenianiu, że im bardziej oceniamy kogoś, tak, tym bardziej się oddziela.
Ta konkretna.
Konkretna sytuacja, w której kogoś oceniasz lub coś oceniasz, to sprawdź, czy patrzysz na tą sytuację oczami miłości, czy patrzysz na tą sytuację oczami oceniania, tak? Czyli na przykład znowu widzisz tą bezdomną osobę, zwróć uwagę, czy patrzysz na tą bezdomną osobę oczami miłości, czy oczami oceniania i tak samo na blondynkę wysiadającą z różowego Porsche. Ile w tym jest miłości, ile w tym jest widzenia, że to jest tak samo istota czująca jak ty, która tak samo jak ty szuka szczęścia, która tak samo jak ty szuka miłości. I jeżeli stwierdzasz, że okej, no dobrze, <laughs> uświadomiłam sobie, że oceniam, widzę tą jedność i tak dalej, ale nadal oceniam i nie umiem tego wyłączyć, to dzisiaj zapraszam Cię do tego, żebyś zrobiła, czy żebyś zrobił jeszcze jedną rzecz. To znaczy, żebyś przestała siebie oceniać za to, że oceniasz. Żebyś przestała siebie ganić za to, że widzisz jednak to odróżnienie i że tak to czujesz, a nie inaczej. I podziękuj sobie za to, że właśnie to zauważyłaś i że zrobiłaś krok w kierunku puszczenia oceniania, ponieważ to jest ten pierwszy stopień, czyli uświadomienie sobie w ogóle tego momentu, aha, to ja dokładnie w tym momencie to robię. To jest jedna rzecz. Uświadomienie sobie emocji, jakie się w związku z tym pojawiają, tak? Emocji, które po prostu oddzielają ciebie od wszechświata, oddzielają ciebie od innych ludzi. I na dzisiaj to by było wszystko. Dziękuję Ci ślicznie, że obejrzałaś czy obejrzałeś to wideo do końca i czekaj na maila pojutrze. <laughs> Trzymaj się. Peace. Power.